Cześć, witajcie z tej strony czaper44 i witam Was w kolejnym już odcinku z GTA 5, tak. Ostatnio tu skończyliśmy, dzisiaj polecimy sobie helikopterem. Zgarnąłem sobie ładne autko jakieś. Aktualnie nagrywam ten filmik w trakcie wysyłania tamtego i nie wiem, co pisaliście w komentarzach. Piszę go zaraz. Ojejku. Pewnie będziecie mi pisać w komentarzach, że nie umiem prowadzić i macie rację. O, skoczymy sobie nawet. Wow. Oj, co tu to autko wgniecione? No dobrze. Jedziemy sobie. Jak już pisałam pod ostatnim filmem, proszę o wyrozumiałość jednak, bo ja pierwszy raz gry nagrywam. Oj, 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 oj. Brzydka taksóweczka, nie wolno tak. Wiesz co za karę ziomek zrobię? Wezmę sobie taksówkę. No kurde, typie. Weź, daj taksówkę. Jeśli chcielibyście wiedzieć, jak się zamawia taksówkę, no to robi się to za pomocą, na PlayStation 3 za pomocą przytrzymania tego trójkącika. Dobra, my jesteśmy na miejscu, zwiniemy sobie helikopter i będzie fajnie, miło. Już widzimy nasze helikopterki ładne. Mi się bardzo te helikopterki podobają i zgarniamy sobie. Ale co ja robię w tej chwili? Dobra, i zgarniamy to. Przepraszam, ale to mój helikopter już od dzisiaj. Dobrze. To dzisiaj latamy helikopterem. Mam nadzieję, że policja mnie zaraz nie będzie ścigać. Nie mam pojęcia, gdzie sobie polecimy. Zobaczę na mojej mapce, gdzie sobie możemy polecieć. Możemy sobie polecieć do Statuy Wolności, tak szczerze. I sobie tam właśnie się udamy. Lecimy. Nie jestem najlepszym pilotem, dlatego... Gdzie jestem? Tu nie ma Statuy Wolności. Chyba pomyliłem wyspy. Ojej, kurczę, pomyliłem wyspy. Ona jest tu, nie? Tu jest Statua Wolności. O Boże. Pomyliłem jeszcze wyspy, no super.
Jak mówiłem przed chwilą, nie jestem najlepszym pilotem, bo nie grałem za dużo w GTA. Tu coś do parkowania nawet. Proszę. Ponoć jest taki jakiś fajny budynek tutaj, w którym można na niego wejść i będzie takie... O, jest nasza wyspa. I będzie takie A. I jak się skoczy na to A, to nie będzie miło. <laughs> Źle wytłumaczyłam pewnie. Nie do wody, nie do wody, nie do wody, nie do wody, proszę, proszę, dziękuję. Dziękuję za wysłuchanie. I lądujemy. O, tutaj będzie ładnie wylądować. Tylko nie na jakiegoś człowieka, proszę. O, dziękuję. W miarę dobrze wylądowałem. I idziemy sobie zobaczyć na Statuę Wolności. Przebiegniemy się, bo ruch to zdrowie, jak mówią. Jeszcze popchniemy tego typa. Wow! Dwóch policjantów, a ja tu z bronią zachodzę. Co tu się świeciło? O, widzicie, nawet tu broń możecie znaleźć, granaty. Ponoć gdzieś tam u góry można znaleźć Ojejku, nie ten klawisz. Gdzieś u góry można znaleźć snajperkę. Tak słyszałam. O, policjant. Na tym balkonie można znaleźć snajperkę. Nie jestem pewien, czy to prawda. Dobra. No ile tu policji? Lol. Że ponoć gdzieś tutaj można znaleźć snajperkę. A właśnie, czy chcecie GTA 4 Multiplayer? Takie jest moje pytanie na dzisiejszy odcinek. Oj, dobra, stoi. Czy chcecie GTA Multiplayer? Czy tam jak to woli GTA Online? Najprawdopodobniej GTA 5 dostanę na gwiazdkę. Dlatego nie ma GTA 5, ale raczej będzie. Raczej jak dostanę, to będzie GTA. I tak dla ciekawości niektórych, ja nie nagrywam z nagrywarki, ja nie mam nagrywarki. Ja nagrywam z telefonu. <laughs> Co jest dosyć śmieszne. Ale tak, nagrywam z telefonu. Dla niektórych to może być dziwne, że nagrywam z telefonu. Ale nie. Myślę, że później, jak będę miał troszkę więcej kasy, to sobie kupię nagrywarkę.
Ciekawe, czy mój pierwszy filmik już się przesłał, czy może jeszcze nie? To mnie to ciekawi. Strasznie. Wylądujemy sobie gdzieś. Tylko gdzie? O, to jest Panoramik. Ta firma, ta podróbka Panasonic ponoć. Słyszałam, że to jest podróbka Panasonic. Panoramik. Bardzo ciekawa nazwa. O, tutaj chyba jest ten budynek GTA Life. Wiecie co? Spróbujemy nawet. Czy to działa? Spróbujemy. GTA Life. Wow! Ląduj! Ląduj! Nie! No nie! Mówiłem, że nie jestem dobrym pilotem już. Chyba co, nie wiem, który raz mówię, że nie jestem dobrym pilotem, a teraz właśnie to widzicie. Okej. No nie. Dobra, parkour! Dobra, żyję. <laughs> Wow, wstawaj, Niko. Dziękuję. Niko sobie wstał już. A gdzie jest teraz A? Szukamy A. W tych napisach. O, tu są napisy. I szukamy A. Czy to naprawdę działa? Czy to jakiś fake? Gdzie jest A? Halo. No super. Fajnie, że nic nie widzę, nie? Tu są chyba te napisy trochę zardzewiałe. A skąd ja mam wiedzieć, który to jest A? Tu wejdę. No super. Spadam. No to fajnie, już po nas. Miło. Tak. Super, że już po nas. Może gdy będę miał jakieś <laughs> 10 widzów, w co wątpię, to zrobię vloga. O, mam ładne autko dosyć. Jak na GTA 4 to jest jedno z ładniejszych autek. To jest... Nie pamiętam, nie spojrzałam, co to za autko. Powiem wam, że ja już kiedyś grałam w multiplayer. Wow, przepraszam. No nie! Serio, już taki zły ze mnie kierowca. O Boże, jeszcze babkę potrąciłem. Mam pytanie do was. Proszę odpowiedz, maska, super. Odpowiedzcie w komentarzach, czy wolicie właśnie tak, jak jeżdżę autem, czy wolicie na przykład jakiś rozpierdziel?
Pytam się, bo nie chcę was zanudzać, na przykład tam jeżdżeniem autem, czy jak ktoś nie lubi tam rozpierdziel, no to wie. Serio? Jak, dla ludzi, którzy chcą GTA 4 kupić, bardzo im polecam tą grę. Mi się bardzo podobała, a ja już trochę się nagrałem w tą grę. O, uciekniemy spokojnie policji. Wow! Dobra, to się ładnie schowamy. No, uciekliśmy. Wow! No jeszcze drzewo. Już musiałem w to drzewo walnąć. Get down, nie? Get down, bitch! Tylko, że jakbyście chcieli multiplayer, to zapomniałam dodać, teraz mi się przypomniało. Mam włączoną policję. I by nie było już takiej zabawy z policją. Wow. Okej. Wow! Mnie tu nie było. Coś powiedziała? No właśnie. Tak myślałem. Dlatego to auto wolałem zostawić. A nie wysadzać. Ale auto, ale auto! Ja je muszę mieć, ja je zgarnę, ja je zgarnę. Wybaczcie, że... Fuck you, bastard. Dobra. Dawaj, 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 dawaj to, dawaj to, dawaj to. Wybaczcie, ale użyję kodu. Naprawdę was za to przeproszę. No wyciągnij. Czemu on nie może komórki wyciągnąć? Halo. Wyciągnij komórkę, Niko. On nie wyciąga komórki. To jest fajne auto, ja lubię. To bardzo. Szukam jakiegoś domku. Na przykład tutaj. I tam się będziemy musieli udać. I sobie zaparkować to auto. Czemu on nie chce telefonu wyciągnąć? A ja tego auta nie stracę. Nie wyciąga telefonu, ej. Chciałem wpisać kod na policję. Coś złego bym zrobił. Infernus? O, wow, jakie zamieszanie. A on nawet telefonu nie może wyciągnąć. No, bez jaj. Niko. No nie wyciąga mi telefonu. Naprawdę, Niko. Nie wierzę w ciebie.
Myślałam, że Niko jest jednak lepszy. Trochę ma lepsze umiejętności, a tu nawet telefonu nie może wyciągnąć. Dojedziemy tam do domku, nieważne co się stanie. Spróbujemy nie zginąć. I zakończymy odcinek. Nie, to jeszcze nie ten zakręt. Ale zamieszania. Wow! Przepraszam. No już mi się kurzy, super, nie? Policja mi siedzi na dupie. Dobra. Serio? You freak! Pyjacz! Wow! Ja tu idę. Wow. Huh. Dobra, tutaj skończymy ten odcinek. A więc dzięki, na razie, cześć.